Garnitury, marynarki czy eleganckie akcesoria dla mężczyzn. To znajdziesz w asortymencie salonu mody męskiej Red Bow, który mieści się w Końskich przy ulicy Piłsudskiego 9. Punkt oferuje atrakcyjne ceny na każdą kieszeń. Warto odwiedzić salon i zapoznać się z jego asortymentem. Na terenie gminy Końskie trwają remonty i budowy dróg. Dzięki dobrej pogodzie prace są kontynuowane. Wszystko wskazuje na to, że większe przebudowy dłuższych odcinków zakończą się zgodnie z umową wiosną 2025 roku.
Ostatnie dni to wyjątkowy powrót pięknej złotej jesieni z długimi słonecznymi dniami. W gminie Końskie wykorzystywane są te warunki pogodowe do budowy dróg, które były przewidziane w tym roku jeszcze do rozpoczęcia i zakończenia. Dotyczy to krótkich, niewielkich odcinków, takich, które albo są finansowane z budżetu sołeckiego, tak jak w przypadku drogi na Chełbie, albo też z dofinansowania do budowy dróg dojazdowych do pól, jak z ulicą Satynową w Wincentowie.
W przypadkach tych odcinków wylana już jest pierwsza warstwa asfaltu. Obie wspomniane drogi powinny być gotowe do końca bieżącego tygodnia.
Natomiast te drogi, które mają znacznie większy zakres robót, to są ulice, które objęte są dofinansowaniem z Narodowego Rządowego Funduszu Dróg, ulica Zwycięstwa, ulica ZWZ, ulice przylegające do PCK i Robotniczej. One są w trakcie robót i wydaje się, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby termin przypadający na wiosnę przyszłego roku został dotrzymany.
Gdy tylko prace dobiegną końca lub pojawią się nowe informacje związane z inwestycjami drogowymi w gminie Końskie, na pewno Państwa o tym poinformujemy.